Witam serdecznie, ja jestem Zenek, to jest ciąg dalszy rozgrywki e, Fallout Shelter. O proszę, mam nowego kurczę blade e, chętnego do zamieszkania w mojej krypcie, plus za chwilę urodzi się dziecko. Okej. Bobby Hall umarł. Serio? Jakim cudem Bobby Hall umarł? A gdzie jest ten ziomek? O Boże, to nie jest na wykończeniu. On coś zrobił fajnego? Trzy kapsy, dobra. Eee, rev-, revive. Aha, mogę go... <laughs> Boże, on umarł, ja mogę go wskrzesić. On ma trzydzieści trzy kapsle. Dobra, to wezwiemy go z powrotem. <laughs> Okej. Eee, teraz tak, ten ziomeczek, co on może zrobić z sobą? Może być tutaj i na przykład może być tutaj. Tu jest jakaś pani, to się zaprzyjaźni z nią i tak dalej. There's no more room in the vault. Aha, takie buty. Weźmy sobie kapsle. Living quarters. Okej. Ile mamy, kurczę, miejsca? osiemnaście na osiemnaście, close. Dobra, to musimy zbudować chyba Living Quarters. Tak naprawdę. Poza tym mogę już wybudować chyba e, biuro Overseera. To mi się podoba za tysiąc kapsli. Oh my god, seriously? E, to tak, Living Quarters, build. Zbudujmy je tutaj. Ilu ich możemy mieć? dwudziestu ośmiu, o ładnie. Okej. Returning. Bobby Hall żyje, tak jest. <laughs> Troszkę mnie kosztowało jego wskrzeszenie, no ale dobra, okej. Niech ona sobie, kurczę, urodzi dziecko. Rodzi, rodzi na zawołanie po prostu. Okej, level do góry. Teraz tak, co tu się dzieje z surowcami? Zaczyna wody powoli brakować, na pewno. Ile tu mamy ziomeczków? Cztery osoby. Tu potrzeba percepcji. No to percepcja trochę na takim średnim poziomie jest. E, tych ludków. Żywność, no jeszcze jak dałem, myślę, że żywność i za chwilę trzeba będzie wszystkie te e, ulepszyć. E, pokoje typu, no energię, żywność i wodę trzeba będzie im zrobić. Naj-, najbardziej jest potrzebna woda teraz. A, pięćdziesiąt sekund, no dobra, za chwilę będzie woda, to może to przyraszuję. No i to jest trzydzieści trzy procent, no to ładnie. Na rush, to wszystko będzie można rushować. Okej. To sobie poczekamy, zobaczymy, ile to mam osób. Okej, to może być sześć osób, no i git. No i git. Um, Teraz tak, level up, proszę bardzo. Jakieś kapsle wpadną. Jest zostało dwadzieścia jeden sekund, minuta, czterdzieści sekund, ok. Żywność się zgadza. Temu ziomeczkowi ile zostało? pięćdziesiąt trzy, o Boże, to on niezłą wycieczkę sobie zrobił. Ja od wczoraj w to nie grałem i on cały czas tam łaził chyba, <laughs> tak mi się wydaje. Aż wziął i zginął biedaczysko. trzydzieści trzy kapsle ma z sobą. Drugi level prawie, explore. No trochę tak średnio, wskrzesiłem go za sto sześćdziesiąt, on ma tylko trzydzieści trzy kapsle, no ale dobra, niech on już tam będzie. Okej, zrobimy coś takiego. Pożar? Znikąd? No to z jakiej paki pożar znikąd się zrobił? Okej, mamy jedzenie. Nice, pogasili to? Pogasili. No dobra, to zróbmy rush. Rush na wodę. Rush po wodę. Mamy sukces, super partia. dwadzieścia pięć sekund, trzy minuty. To może przeraszujemy jedzenie sobie. Przeraszujmy. Uuu, i fail, to słabo. Co tu się pojawi? Karaczany się pojawiły. Cudownie. No, żadnej broni nie posiadam. No chyba skopią tyłki tym karaczanom, mam nadzieję. Ile tutaj? Jeden jeszcze tylko został przy życiu. To chyba G G K, panie Karaczan. Dorothy, Lisa i tak dalej, i tak dalej. Okej, woda jest. Pytanie, ile ten ziomek będzie wracał, może pięćdziesiąt jeden minut, czy, czy, czy mil, czy what the hell? Dwie godziny, pięćdziesiąt sześć, to są minuty jednak. To jest czas jakiś, on pięćdziesiąt jeden minut, za pięćdziesiąt jeden, za godzinę prawie wróci. Okej, tak mi się wydaje. A co to oznacza? Status dwa, dwa i on jest cały czas albo jeden, albo dwa. Aha, to jest chyba koniec tego czasu, w jakim zostanie wytworzony dany surowiec, więc on jest w power generator ten ziomeczek i za trzy minuty chyba będzie prąd w takim razie. Tak, dobra, to już teraz czaję. Okej. Level piąty, level piąty, super partia. Super partia. Dobra, ja mam hajsiwa. I co ja bym potrzebował zrobić? Wodę? Więcej wody, energię. W co to inwestować? W energię? W sumie to najpierw w energię musiałbym chyba pójść tak naprawdę. No to jest podstawa, chociaż może wodę z drugiej strony. trzysta kapsli, no nie poszaleję. tysiąc kapsli potrzebuję na biuro Overseera. No co to biuro mi w ogóle daje tak naprawdę? Medbay.
No jakieś questy mogę wysyłać gości. Ej, to fajne. Na razie coś nie będę szukać jakichś tam bzdur, tylko pójdę na jakiś quest. sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, ile mam? trzysta, potrzebuję czterysta pięćdziesiąt, żeby budować trzy miejsca. Tylko tak naprawdę ludzi nie mam, żeby tam pracowali. To jest już inna sprawa. Potrzebuję ludzi, żeby pracowali w tych nowych, kurczę, pokojach. Żywność się kończy za ile? Za minutę żywność. Woda za dwadzieścia sekund, to spoko loko. Ten za czterdzieści dziewięć minut wróci ekstra. Chciało mi się go wskrzeszać, tyle hajsu wydałem, że głowa mała. No ale dobra, przynajmniej jest jeden obywatel więcej. Coffee break. Mogę przeraszować? czterdzieści cztery procent. O, jest level. A, piąty, super partia. Tak czekam sobie, bym otworzył te, te lunchboxy, ale sobie czekam, żeby coś tam, no, powiedzmy od pięć otworzyć, bo tak otwieranie trzech to taka słaba opcja. Send to the Wasteland. Trzech do, na Wasteland muszę wysłać aż bez jaja, aż trzech. Na pustkowia wysyłać po jakiego... Okej, okay, tu mamy questy, więc tak, potrzebuję właśnie biura Overseera, żeby jakieś questy robić. Nie, to mam trzydzieści sekund dla jedzenia. Nie, może pójdę w jedzenie teraz? No ta woda jest dość dużo wody, chociaż ja ją raszowałem, więc może zraszuję teraz jedzenie. Aha, bo tutaj rush nie wyszedł, no właśnie, dlatego jest tak mało tego jedzenia. Mordę jeża. A, chyba tak, trzeba będzie kupić dodatkowy budynek, dodatkowy pokój z power generatorem, żeby mieć więcej zasilania. O nie, to jest ludzi. czterech na cztery. A ten ziomek coś robi? Ilu to jest? Raz, dwa, trzy, czterech, pięciu, sześciu. Czemu to jest sześciu? Przecież to ma być czterech tylko w tym pokoju. Aż ich sześciu tu jest? W T F, co oni tu robią? Nic nie robią? Raz, dwa, trzy, tu jest czterech. Tu też jest czterech, a tu jest dwóch gości, którzy nic nie robią. Ta ziomalka i ten facet. Nie, no to trzeba coś tu wybudować. Tu zrobimy rusha na jedzenie. Udało się. Spoko loko, spoko, dużo jedzenia. Tutaj minuta do wody. Dobra, zróbmy power generatora. Powiedzmy tutaj. Ile tu mamy osób? cztery na sześć. Ta ziomalka jest gdzie? No to niech będzie sobie tu w końcu. Bądź sobie tutaj. Jakie ona ma statystyki? No takie... Hmm. Średnie, tu potrzeba ta, ona ma percepcję dwa. To może ją wysłać tutaj.
Ta ma więcej siły, to damy ją tak, damy ją tutaj. Ta ma dwa percepcji, to damy ją tutaj, do wody. No i heja. A ten ziomeczek chyba chodzi i się opierdziela. Ten ma charyzmę. No i co on tam jeszcze ma? Siłę dwa, charyzma trzy. Dobra, to do elektrowni go i tyle. A ten ziomeczek co on posiada? No, średniak taki. Ta też średnia. No dobra, to niech oni sobie tutaj siedzą na razie. Chociaż w sumie za chwilę trzeba będzie dinner kupić chyba, albo wodę. Jedno z dwojga. Ile mam energii? czterdzieści cztery energii. Woda. Woda, zdrowia doda. Kolejne levele, piąty już levelik. Nice. A, dinner czy water treatment? Chyba water zrobimy. No i tego ziomeczka damy. A czemu ta woda się nie połączyła z sobą W T F? Czemu to pokoje się nie połączyły? Jest jakiś drugi poziom tutaj? A, come on, serio? Czemu to się nie połączyło? No, nie ogarniam. No dobra, idź panie tutaj. Ty masz percepcję dwa. To ma percepcję jeden. No dobra, niech sobie tam siedzą. No i tym, tym sposobem wszyscy obywatele, <clears throat> wszyscy mieszkańcy zagospodarowani. <clears throat> I jeszcze ten ziomuś musi wrócić, ale to on wróci za czterdzieści pięć minut, więc... A, trochę potrwa. No i teraz co, zbierać pieniądze? No w sumie jeszcze musiałbym kupić tak naprawdę dinner i kupić... No to żeby było ten, zaraz, tutaj jeszcze mamy dzieciaka jednego. Dwójkę dzieci w sumie. Oni musieliby urosnąć i do dinera by musieli iść tak naprawdę. Ale czemu tego nie można połączyć w większy pokój tej, tą wodę? Szkoda, że to nie jest napisane, jaki te pokoje mają poziom. W sensie tutaj upgrade'ów, ale ja nie upgrade'owałem ani razu tego pokoju, tylko dodawałem. <clears throat> Może to nie jest kompatybilne, to jest <clears throat> wyższy poziom rozwoju tego pokoju, a tu jest niższy poziom, no ale przecież ja nie upgrade'owałem tych pokoi. Może dlatego to się nie połączyło, no nie mam pojęcia. Tu się elektrownia połączyła elegancko. Pytanie, czy się ten diner połączy, dinner. Czyli ta kurczę śmieszna knajpa. Dobra, mamy jedzenie. Energia też by się przydała. Za minutę czterdzieści cztery energii wpadnie, no dobra. A rush jak wygląda? trzydzieści cztery. Nie będę rushował, bo nie ma sensu. A tu można przyraszować. Ha, jaki cudny fail. Oczywiście pożar. Jest kiełbasę. Tylko problem jest taki, że za chwilę mi energii zabraknie, naprawdę. No come on.
Seriously? A to sobie uciekła, ten ziomek tylko walczy z pożarem. No ekstra, zawalczył. No to pani wraca może do siebie, co? Do roboty. Dobrze, pani wraca. Energię mamy za pięćdziesiąt trzy sekundy. To trzeba będzie raszować od razu następnym razem. A, dwadzieścia dwie sekundy, cztery minuty, Chryste, serio? czterdzieści pięć procent szansy na incydent. A zaryzykuję. No naprawdę! O Boże. Power, no dobra. Power, właśnie zabrakło powera. Ta sobie zwiała, a ten walczy z dwoma karaczanami. No to dajesz, gościu. Jeden porobiony. Energia się kończy, super partia. No robisz tego karaczana, no come on, ziom, wyjaśniasz go i pięknie wyjaśnił. No dobrze. To pani może wrócić tak do siebie, co? Dobrze, że się wyłączył ten pokój, kurczę, living quarters, bo to w sumie jest w tym momencie najmniej potrzebne. No to panie, ciśniemy ten rush. No i wszystko. Ło, elegancko. Dobra. Jest tona energii w zapasie. To mi się podoba. cztery minuty, upgrade ile by mnie kosztował tutaj tego? pięć stów aż. Chryste. No teraz muszę dinner kupić na pewno, tylko że problem jest taki, że <clears throat> nie ma kto tam pracować w tej knajpie. Ten koleś wróci dopiero za czterdzieści dwie minuty, naprawdę? No ekstra. Żywności ile? Za minutę żywność. Jest ktoś, kogo, kogo ja mógłbym tutaj wrzucić? Nie ma nikogo tak naprawdę wolnego już. Są tylko dzieciaki zostały. <clears throat> Tylko dzieciaki zostały. A co to jest to? A, mam do odbioru coś, no proszę. Next evaluation. A to jest jakaś ocena? Co to jest? B plus dostałem, osiemdziesiąt siedem procent. A to jest za-, ocena za zadowolenie chyba. sto dwadzieścia kapsli. To mi się podoba. Mogą dawać mi te kapsle. Medbay Overseer Office. No goddammit, tysiąc kapsli, naprawdę? Kiedy ja to wybuduję? Kiedy te kapsle się uzbiera? czterdzieści jeden minut do powrotu tego Bobiego. Okidoki. Jest jedzenie, jest level. Nie wiem, czy raszować? Spróbujemy.
Bingo, udało się. Okej, jest level tutaj, ale czemu te pokoje się nie połączyły z sobą? No nie ogarniam, dwadzieścia pięć sekund. No dobra, chyba jest wszystko ogarnięte. Jako tako. Żywności im nie zabraknie, energii też im raczej nie powinno zabraknąć. Upgrade tego ile by pięć, pięć stówek kosztował, a tego? tysiąc sto dwadzieścia pięć? Z jaki pakiet tysiąc sto dwadzieścia pięć? To jest mniejszy pokój niż to. Nie, to to musiało być zupgrade'owane chyba. Dlatego te pokoje się z sobą nie połączyły. No come on, serio? No tu upgrade będzie mnie dwieście pięćdziesiąt kosztował. God damn it. A właśnie, a może zamiast kupować nowe pokoje, to zupgrade'uję ten diner i tyle. To jest trzysta siedemdziesiąt pięć, no trochę drogo. <laughs> Troszkę drogo. Poziom drugi, ok. Ile to wytwarzają? osiemnaście żywności. Jest czterdzieści cztery energii. No energii będę miał pod dostatkiem na pewno. Woda też chyba raczej jest, chociaż nie wiem, upgrade tego ile by mnie kosztował? Nie, plus cztery, dwieście pięćdziesiąt. No tu tysiąc sto dwadzieścia pięć, no naprawdę? Nie wiem, może to upgrade'nąć tą wodę, ale po co? dwadzieścia dwa, osiem, nie wiem, może to się połączy wtedy? O, właśnie, no więc ten pokój był zupgrade'owany. Dlatego to się nie chciało połączyć z sobą. Dobra, miodzio. No teraz jest wypas, ale nie rozumiem, ja nie przypominam sobie, żebym upgrade'ował ten pokój. Ile oni tu będą teraz wody trzaskać? trzydzieści cztery, mają czterdzieści cztery energii. No i diner. No tutaj hmm, chodzi na to też bym musiał to zupgrade'ować, po prostu nie mam ludzi, żeby wrzucić do nowego pomieszczenia. No chyba no, dzieciaki w końcu dorosną. Okidonki. Wygląda spoko loko. Dwójka jest, łazi sobie, jeden typek wraca. No super. Super chruper. Ja bym to radio musiał wybudować tak naprawdę. Z Radio Studio, to mi przyciąga tych. To mi przyciąga nowych obywateli do, ten, do, do krypty. Z pustkowi. Tak naprawdę nadawanie tej audycji radiowej. Bo teraz oni tak przechodzą z tych pustkowi, jakby chcieli, a nie mogli. Prawie w ogóle ich nie ma. Troszkę to słabo wygląda. O. Dobra, coś tu jeszcze jest do zadziałania? dwanaście sekund, dwie minuty, trzydzieści. A rush ile pochłonie ofiar? No zaraz, nikogo, nie chcę na razie nikogo wysyłać. Dobra, jest energia. Ciach, ciach, ciach. O Boże, tej energii to jest tona. Tutaj będzie jedzenie za moment. No i wody też będzie dużo. trzydzieści cztery, osiemnaście. No tak, no. Z żywnością jest najgorzej teraz. Chodzi na to, że musiałbym to upgrade'ować za trzysta siedemdziesiąt pięć.
Bo obywateli brak, nie ma sensu rozbudowywać po prostu tego. Znaczy budować nowego, nowej jadłodajni, bo nie ma kogo tam dać. Po prostu. No tak znikąd atak karaczanów? No, bez jaj. Dobra, jeden porobiony. Drugiego proszę skopać. I tyle w temacie. Dobra. Jest jedzenie. A woda? Za minutę. No, woda, jak mi tutaj dropnie trzydzieści cztery jednostki wody, to będzie spoko. trzydzieści siedem minut do powrotu Bobiego. Wskrzeszonego, tak na, na nawiasem <laughs> mówiąc. Coś tu raszować? Energii nie ma sensu raszować. Wody... No wody też nie ma sensu raszować. A ile tu mam? trzydzieści cztery. No to następnym razem można by to przeraszować, tą wodę. Jak się zrobi to za trzydzieści sekund. Będzie spoko. Dzieciaki strasznie wolno dorastają. Special, co on ma? Charyzma, okidonki. A ten ziomek? Ten też charyzma. Obydwoje mają charyzmę? Nie, oni chyba pochodzą od ten, od jednego ojca. To jest tyle czasu oni potrzebują, żeby dorosnąć. To super. Naprawdę? To jest nawet nie jedna czwarta. <laughs> Jakaś, nie wiem, jedna piąta. Dobra, jest woda. Czy ja chcę ją przeraszować? trzydzieści cztery na incydent. Procent. Jest woda, miodzio. Bach, bach, bach. Trochę hajsu wpadło. Spoko loko. No dobra. Rozwija się to całkiem fajnie. Ten wróci za trzydzieści sześć minut. Miodzio. Dobrze, ja będę kończył ten odcinek. Dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym odcineczku. No, na początku jest zawsze trudno, więc ta krypta trochę wolno się rozwija, że tak powiem, ale no, no jakoś się tam zawsze rozwija. No musiałbym wybudować te e, Overseas Office, albo nawet olać over, biuro Overseera, bo to jest wysyłanie na jakieś questy naszych, kurczę, ziomeczków. E, i pójść może od razu w to studio i ściągać sobie obywateli, bo studio nad, przez nadawanie audycji będzie ten, przyciągało mi, e, mi ziomków z tego, z pustkowi. Pytanie, kogo tam trzeba, że coś czuję, że tam trzeba będzie wrzucić gościa z charyzmą tak naprawdę. Koleś z wysokim współczynnikiem charyzmy i będzie po prostu przyciągał więcej osób. E, no dobra, to kończę. Dzięki wielkie, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie, hej!